Dziś w naszym programie. Kolejny rok akademicki na nowotarskiej Alma Mater rozpoczęty. Nie zabrakło tradycyjnej immatrykulacji studentów pierwszego roku. Wojewoda małopolski Krzysztof Klęczar w imieniu rządu i prezydenta wręczył odznaczenia państwowe Krystynie Styrnie-Bartkowicz i Marii Ponikiewskiej-Arcт. Kolejna edycja Nowotarskich Dni Seniora była szansą, aby dowiedzieć się czegoś na temat bezpieczeństwa, zdrowia i nie tylko. Liczni wystawcy prezentowali swoją ofertę skierowaną do seniorów w Miejskim Centrum Kultury. Na płycie nowotarskiego rynku odbyło się uroczyste ślubowanie uczniów pierwszej klasy mundurowej prywatnego liceum ogólnokształcącego. W programie znalazły się liczne pokazy, przemówienia i barwna defilada.
Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Targu stała się nie tylko wsparciem dla miasta, które dzięki temu stało się ośrodkiem akademickim, ale także istotnym partnerem w rozwoju regionu. Z dumą możemy powiedzieć, że w zasadzie od ponad dwóch dekad kształcimy specjalistów, którzy zasilają sektor małych i średnich przedsiębiorstw, lokalną administrację, a także wpływają na rozwój gospodarczy i społeczny na szerszą skalę, budując silne podstawy dla przyszłości. Dziś rozpoczynamy nie tylko nowy rok akademicki, ale przede wszystkim nową czteroletnią kadencję. To chwila doniosła dla naszej historii i społeczności akademickiej, ale dla mnie osobiście również. To też moment, kiedy uświadamiamy sobie o odpowiedzialności za losy tej społeczności. To również moment, by zastanowić się i zapytać o rolę uczelni we współczesnym świecie. Chcę także podkreślić, że w ramach nowej kadencji władz uczelni dokonaliśmy istotnych zmian organizacyjnych. Powstały trzy nowe departamenty w obszarze administracji, a w mojej codziennej pracy wspierać mnie będzie dwóch prorektorów. Pozwólcie Państwo, że przedstawię swoich, swoje koleżanki i kolegów, swoją koleżankę i kolegę. Doktor nauk medycznych Anna Blek-Kaleta jest prorektorem do spraw studenckich i kształcenia. Jest absolwentką Wydziału Pielęgniarstwa Akademii Medycznej w Krakowie, jest doktorem nauk medycznych, posiada bogate doświadczenie w dziedzinie pielęgniarstwa, położnictwa oraz szerokie kompetencje wynikające z pracy na stanowiskach kierowniczych, między innymi w Ministerstwie Zdrowia. Jej doświadczenie obejmuje również współpracę z Światową Organizacją Zdrowia, była stypendystką W Stanach Zjednoczonych, Holandii, jak również Wielkiej Brytanii. Prorektorem do spraw nauki i rozwoju został pan profesor doktor habilitowany Grzegorz Nieć, polonista, historyk, medioznawca z bogatym dorobkiem naukowym, absolwent filologii polskiej z Uniwersytetu Jagiellońskiego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak wspominałam, uzyskał tytuł profesora nauk społecznych w dyscyplinie nauki o komunikacji społecznej i mediach. Jest autorem licznych prac z zakresu historii Polski, historii prasy i książki oraz edycji źródeł. Szanowni Państwo, ten okres ostatniego roku to był okres też ciężkiej pracy remontowo-inwestycyjnej, tak chyba to mogę nazwać. Pona-, po-, ponad-, dopos-, dopos-, doposażyliśmy i stworzyliśmy pracownię dla kierunków okołomedycznych w Instytucie Zdrowia, jak również w Instytucie Lekarskim oraz w Instytucie Medycznym. Dokonaliśmy przebudowy czy modernizacji pracowni językowej, które są dla nas, te nauki również są niezwykle istotne. Stworzyliśmy pracownię V R, nowoczesne centrum, nowoczesne centrum technologii, w którym będziemy kszta-, wykorzystywać sztuczną inteligencję w procesie dydaktycznym. Na początku w, na kierunkach okołomedycznych, natomiast później docelowo chcielibyśmy, aby ta pracownia służyła studentom ze wszystkich siedemnastu, ze wszystkich siedemnastu naszych kierunków. Łącznie wydaliśmy w przeciągu roku pięć milionów złotych na cele inwestycyjne, remontowe i doposażeniowe. Przyszedł moment na to, aby otworzyć rok akademicki. Zatem otwieram rok akademicki dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Targu. Cum, cum Felix Faustum Fortunatum Presi.
Jesteśmy pod wrażeniem działalności tej uczelni i wyrażamy ogromną wdzięczność za wszelkie dobro, za wszelkie działania, które Państwo podejmujecie. W sposób szczególny gratuluję paniom doktor odznaczonym, dzi- odznaczonym dziś medalami. Szanowni Państwo, o tym trzeba wspomnieć, że taka niewinna nazwa tego medalu nie oddaje głębi jego sensu. Takich medali nie dostaje się przypadkiem. Ten medal jest wyrazem z jednej strony ogromnego szacunku, jakim panie cieszycie się w lokalnej społeczności, bo to na wniosek władz uczelni minister o ten medal wystąpił, ale przede wszystkim przyznanie tego medalu wymaga osobistej decyzji i osobistego podpisu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pierwszego obywatela.
W związku z tym medal ten jest wyrazem i dowodem ogromnego szacunku i uznania, jakim cieszycie się Panie u władz Rzeczypospolitej Polskiej. Serdecznie gratuluję i dziękuję za wszelkie dobro, które pań, za Pani udziałem stało się faktem. Dziękuję bardzo serdecznie.
Serdecznie Państwa witam na Nowotarskim Dniu Seniora, który odbywa się kolejny raz. Tym razem przenieśliśmy się do tego cudownego lokalu, jakim jest Miejskie Centrum Kultury. Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie wszystkich seniorów Nowego Targu. Jest otwarto, jest bardzo dużo stoisk, bardzo dużo propozycji. Na samym końcu będzie koncert niespodzianka i Państwu gwarantuję, że będzie super. Również jest otwarta restauracja Polemika, która oferuje nam dzisiaj poczęstunek. Szanowni Państwo, jakie instytucje do nas zawitały? Jest to Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jest to Narodowy Fundusz Zdrowia, Państwowa Inspekcja Sanitarna, jest z nami Komenda Powiatowa Policji. Wiele, wiele innych atrakcji. Serdecznie Państwa w imieniu wszystkich organizatorów, w imieniu panów burmistrzów zapraszam. Dziękuję uprzejmie.
Pozwolą w tym pięknym dniu seniora zastanowić się nad wieloma rzeczami, ale przede wszystkim właśnie dla tego młodego pokolenia pomóc im, żeby nie było czasem za późno na wiele rzeczy.
W dniu dzisiejszym w Miejskim Centrum Kultury organizowali, organizujemy Nowotarski Dzień Seniora, a w zasadzie to jest dwudniowa impreza, która ma dać seniorom możliwości integracji, poznania też jakby pewnej oferty, które różne instytucje kierują w stronę seniorów. Mam tu na myśli przede wszystkim Zakład Ubezpieczeń Społecznych, który również aktywnie włącza się w, w organizację i mówi właśnie, z czego seniorzy ewentualnie mogą skorzystać, ale są też i inne instytucje. Jest przede wszystkim oferta dla aktywnych seniorów, jest Akademia Nauk Stosowanych, gdzie też przecież wspiera i aktywnie działa z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Jest także poradnictwo medyczne, jest Sanepid, który też ma właśnie cenne wskazówki, cenne porady i inne, myślę, że tutaj instytucje, które pokazują, z czym wychodzą do seniorów. Seniorów, których w społeczeństwie jest coraz więcej, jest to coraz liczniejsza grupa, dlatego też coraz więcej uwagi musimy poświęcać, no i też troszczyć się o to, ażeby w tym wieku dojrzałym seniorzy byli jak najdłużej sprawni, samodzielni, ale też żeby nie byli samotni, czyli żeby spotykali się i ten właśnie Nowotarski Dzień Seniora organizowany po raz kolejny ma temu sprzyjać, żeby właśnie nawet z różnych miejscowości tutaj Podhala przyjechać, spotkać się, spędzić razem czas, nawiązać pewne relacje i potem korzystać, czy to z klubu Senior Plus, czy też właśnie z innych stowarzyszeń, które działają, które integrują seniorów w naszym mieście, ale nie tylko z naszego miasta, ale i z Podhala.
W zeszłą środę na płycie nowotarskiego rynku odbyło się uroczyste ślubowanie uczniów pierwszej klasy mundurowej prywatnego liceum ogólnokształcącego. Uroczystości rozpoczęły się od pokazów służb mundurowych, nie zabrakło jednak innych atrakcji.
Wiedza to skarb. Zdobywajcie ją, korzystając rozumnie i umiejętnie z możliwości, jakie stwarza obecna nauka i technika oraz skromny mur naszej szkoły. Gdyż szkoła średnia jest ważnym etapem w życiu młodego człowieka oraz istotnym krokiem na drodze do dorosłości. Z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy przybyli dzisiaj na naszą uroczystość, gościom, przyjaciołom, partnerom, sympatykom szkoły, rodzicom za pomoc w tym najważniej i obecność w tym najważniejszym dla nas dniu.
To wyjątkowy moment w życiu każdego z Was, który rozpoczyna nowy etap pełen wyzwań, nauki, dobrych chwil i osobistego rozwoju. Wybraliście niełatwą, ale jakże szlachetną ścieżkę. Decyzja o podjęciu nauki w szkole mundurowej świadczy o Waszym zaangażowaniu, odwadze i gotowości do służby dla dobra wspólnego.
Ponadto w programie. Skoro jesień, to musi być i redyk. Stado owiec prowadzone przez bacy Józefa Klimowskiego w niedzielę przeszło przez Nowy Targ. Setki zwierząt przemaszerowało środkiem jezdni, aby dotrzeć do swojej zagrody na Kowańcu. Miejski Ośrodek Kultury przez ponad cztery dekady był ostoją amatorskiego ruchu plastycznego. Nieakademicka, najszczersza twórczość znajdowała tu dla siebie nader przyjazny klimat i opiekę profesjonalnych artystów. W Miejskim Centrum Kultury odżyła ta tradycja. Doroczny konkurs amatorskiej twórczości plastycznej doczekał się swojej czterdziestej szóstej edycji. Niecałe cztery miesiące po odejściu artystki z inicjatywy i z pomocą jej rodziny zorganizowano w nowotarskim ratuszu retrospektywną wystawę jej obrazów na szkle, połączoną z wieczorem wspomnień.
Jesień w pełni, a to oznacza, że z hal schodzą ostatnie stada owiec, co nieodmiennie wiąże się z uroczystym redykiem. Wczoraj tłumy mieszkańców i turystów mogły podziwiać, jak stado owiec przemierzało Szczawnicę, wnosząc do miasta odrobinę góralskiej tradycji. Dziś już o świcie redyk ruszył dalej. Owce prowadzone przez bacę Józefa Klimowskiego przeszły przez Maniowy, by po południu dotrzeć do Nowego Targu. Wędrówka jak zawsze przyciągnęła uwagę mieszkańców regionu, którzy licznie zgromadzili się wzdłuż trasy, podziwiając majestatyczny przemarsz. Przejeżdżające tamtędy samochody musiały się zatrzymać, aby zostać ominiętym przez setki przechodzących owiec. Trasa redyku zakończyła się na Kowańcu w Nowym Targu. To tam właśnie stado prowadzone przez Józefa Klimowskiego dotarło do własnej zagrody, gdzie spędzi zimę. Redyk to symbol współpracy i troski o zachowanie wiekowych obyczajów. W tym roku, mimo deszczu i chłodu, trasa przemarszu owiec przez miejscowości takie jak Szczawnica, Maniowy czy Nowy Targ była znakomitą okazją do wspólnego celebrowania dziedzictwa kulturowego Podhala.
Miejski Ośrodek Kultury przez ponad cztery dekady był ostoją amatorskiego ruchu plastycznego. Nieakademicka, najszczersza twórczość znajdowała tu dla siebie przyjazny klimat i opiekę profesjonalnych artystów. W Miejskim Centrum Kultury odżyła ta tradycja. Doroczny konkurs amatorskiej twórczości plastycznej doczekał się swojej czterdziestej szóstej edycji. Co więcej, w tym roku zatoczył jeszcze szersze kręgi, stając się ogólnopolskim. Pokonkursowa wystawa w klimatycznym wnętrzu wieży wodnej na stacji kolejowej była prawdziwym świętem amatorskiego grona. Klub Plastyka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku inicjowała Zofia Giełczyńska, potem długo prowadziła go Zdzisława Stefanik, a od dwa tysiące piątego roku nieżyjąca już Anna Gostkiewicz. W dwa tysiące ósmym roku wziął go pod opiekę malarz Gabriel Wolski, komisarz tegorocznego konkursu o krajowym już zasięgu. Ilość, różnorodność i poziom prac nie ułatwiały wyboru laureatów ani prac na wystawę pokonkursową. czterdziestu siedmiu autorów z całej Polski nadesłało bowiem osiemdziesiąt dzieł. Są to obrazy olejne i akrylowe, obrazy na szkle, pastele, grafiki, mozaiki oraz prace wykonane w technikach mieszanych. Trafiła na konkurs także jedna ceramika. Obok pejzaży znalazły się abstrakcje i dzieła reprezentujące realizm magiczny.
Każda edycja konkursu ma jakiś zadany temat. Tym razem był on wyjątkowo wdzięczny i niewyczerpany. Flora. W tak szerokim haśle mieszczą się wszystkie płynące z natury inspiracje i skojarzenia. Rozmaitość prac, od abstrakcyjnych przez figuratywne, po motywy i detale, świadczy o dużej wyobraźni amatorów, zaklinających w swoich dziełach pochwałę natury. Na wernisaż dotarli artyści nie tylko, jak w poprzednich edycjach, z obszaru kończącego się na Myślenicach, bo także ze Śląska, Lubelszczyzny, Podlasia i innych regionów. Wystawa pokonkursowa była oczywiście okazją do wspomnień.
Tą grupą opiekował się kiedyś artysta plastyk zmarły świętej pamięci Stanisław Kuskowski, później Zdzisława Stefanik, plastyczka naszej instytucji Miejskiego Ośrodka Kultury, bardzo zasłużona dla działalności naszej instytucji i w ogóle dla miasta. A obecnie grupą opiekuje się artysta plastyk Gab- Gabryś Wolski, który jest kuratorem tej wystawy.
Dodam do tych słów pana dyrektora to, że jeszcze była przede mną pani Ania Gostkiewicz, też kilka lat prowadziła.
O właśnie.
No, już jej nie ma, świętej pamięci, bo nie ma z nami już jej.
Świętej pamięci też.
Konkurs dla mnie jest o tyle radością, że ja dodałem do niego to, że to się stał konkurs ogólnopolski, bo ten konkurs jak startował na początku lat siedemdziesiątych, początkiem lat osiemdziesiątych, to było Zakopane, Nowy Targ, Rabka, Podhale tutaj. A teraz mamy ponad dwadzieścia miejscowości, jest Bydgoszcz, jest Wrocław, no ciężko mi to wymówić, bo już nawet nie pamiętam, bo gdzieś to tam udostępniałem na Facebooku. Także jest to, można powiedzieć, ogólnopolski konkurs. Wczoraj mieliśmy tutaj wizytację z Popradu, z galerii, byli bardzo zadowoleni, pokazali, pokazaliśmy im pracę. Jest propozycja, żebyśmy ten konkurs mogli pokazywać też w Popradzie. Także to też będzie dla nas fajna sprawa i taka konfrontacja z twórcami yy, słowackimi. No, konkurs z roku na rok się rozrasta i zmieniają się techniki. W tym roku ja uważam jako też plastyk, że jest wysoki poziom konkursu. Tak jak pan dyrektor mówi, no zrobiliśmy selekcję z jury. W jury był pan profesor Jędrysiak, pani Sylwia Biernacik z Zakopanego artyści, no i nowotarska tutaj pani historyk sztuki Dominika Wolska. Także y, oni wybrali te prace.
We wręczaniu nagród przedstawicielom M C K towarzyszył burmistrz Grzegorz Watycha. Pierwsze miejsce zdobył nagradzany już wcześniej i znany z nastrojowych pejzaży Sebastian Ilczuk z Katowic. Drugie miejsce przypadło Agnieszce Majewskiej za wianki z nurtu realizmu magicznego, a trzecie Urszuli Pietras z Lubelszczyzny za perfekcyjne uchwycenie natury w Księdze Boga. Zdobywczynie wyróżnień to zasłużona dla propagowania konkursu Ewa Błaszczyk ze Śląska, Małgorzata Bagińska, Kinga Mroziak i Eugenia Sochowska.
Niecałe cztery miesiące po odejściu artystki z inicjatywy i z pomocą jej rodziny w nowotarskim ratuszu została zorganizowana retrospektywna wystawa jej obrazów na szkle połączona z wieczorem wspomnień. Na piętrze ratusza znalazły się zarówno obrazy najwcześniejsze, jak i te pokazujące kolejne etapy doskonalenia warsztatu, rozwijania kompozycyjnych i zdobniczych walorów, wreszcie kilka ostatnich niedokończonych dzieł. W osobnym pomieszczeniu znalazły się obrazy, które można by nazwać rekolekcjami na szkle lub moralitetem. Ich głównym motywem jest bowiem dekalog.
Mam zaszczyt otworzyć wystawę malarstwa na szkle Janiny Maślankowej. Artystka nowotarska znana na Podhalu.
Przez kilkadziesiąt lat namalowała wiele obrazów. Wiemy o tym, że pokaźne kolekcje zdobią ściany wielu miłośników. Na wystawie my prezentujemy oczywiście tylko wycinek prac. To jest kolekcja rodziny pani Janiny Maślanki.
No, osoba niezwykle dobra. Takich osób y, trudno znaleźć. Takie osoby, które są tak bezinteresowne, generalnie nastawione tylko i wyłącznie na innego człowieka, dla siebie nie chciała nic.
Gdy sięgam pamięcią do jej malarstwa z dawnych czasów, kiedy byłem częstym gościem w domu Jany i Maćka, to przypominam sobie, że wówczas, przyglądając się obrazom Jany, odnosiłem wrażenie, że Jana najpierw rozwijała swój talent, czerpiąc wzory z tradycji oleodruków obecnych na ogół w każdym podhalańskim domu. Myślę, że to właśnie one natchnęły ją do pewnej próby ich naśladowania, a później własnej interpretacji, szczególnie obrazów o charakterze religijnym.
Niepowtarzalny zielony płaszcz oznaczał bezpieczny azyl, szczęśliwą przyszłość, miłość nieskończoną, matczyną. Rozeszły się po świecie obrazy Jany, niosąc w zamkniętych ramach najpiękniejszą modlitwę artystki pędzlem malowaną. Niech ta modlitwa kroczy dalej przez świat. Dziękujemy Ci, kochana.
Miałem wielki zaszczyt wręczać właśnie odznaczenie zasłużonej dla, dla miasta w, w budynku w M C K u i, i było to takie też wyjątkowe, wyjątkowe wspomnienie i spotkanie. Nie sądziłem, że, że właśnie tych prac już kolejnych nie będziemy mogli zamawiać. A ile ich było przez lata, trudno nawet zliczyć.
Miłość to znaczy popatrzeć na siebie tak, jak się patrzy na obce nam rzeczy. Bo jestem tylko jedną z rzeczy wielu. A kto tak patrzy, choć sam o tym nie wie, ze zmartwień różnych swoje serce leczy, ptak mu i drzewo mówią przyjacielu. Wydaje mi się, że Jana
Posiadła właśnie tego rodzaju ukochanie ludzi i świata, o jakim w tej strofie jest mowa. To się bierze z jakiejś mądrości i z pokory. To potrafią tylko ludzie o bardzo pojemnym sercu, o czułej pamięci, o dużej wrażliwości.
Witamy na Nowotarskim Jarmarku. Dzisiaj piękna pogoda, w sam raz na kupowanie jesiennych kwiatów. Jesienne kwiaty, czyli oczywiście wrzosy, chryzantemy. Tutaj prezentujemy Państwu odmiany pączkowe. One najdłużej kwitną, są najbardziej wytrzymałe i na niskie temperatury, i na wszelkie niekorzystne warunki. Występują w dwóch odmianach, kwitnących i niekwitnących. Kwitnące, czyli te tradycyjne, czerwone, fioletowe, białe, różowe. Natomiast niekwitnące odmiany, tak jak tutaj w tym trio mamy, tu są srebrne, pomarańczowe, czarne. Dodatkowo jako pojedyncza roślina również zielone, jasnozielone, pomarańczowe. To jest, to te, takie mamy w ofercie wrzosiki, wszystko w pierwszym oczywiście gatunku. Dodatkowo robimy coś takiego jak gotowe kompozycje. To jest z przeznaczeniem na cmentarz, oczywiście do domu również. Takie kompozycje w, y, czterokolorowe bądź podłużne. Tu jest osiem sadzonek z mulenbekią akurat. O tej porze można spokojnie jeszcze sadzić y, sobie hortensje. W tym momencie jest tutaj pięć odmian hortensji. Od takich niskich odmian, około dziewięćdziesięciu centymetrów, tak jak odmiana Bobo, przez Vanille Fraise, Diamantino, Fireline. To są takie odmiany, które wychodzą metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt, zależy która. Poza tym w ofercie również jest chryzantema. Drobnokwiatowe chryzantemy są w zeszłorocznej cenie. Tutaj nie widać inflacji u nas. I takie kuleczki po trzydzieści złotych sprzedajemy. One są wytrzymałe bardzo na te niskie temperatury. Nawet jeżeli jest przymrozek do minus pięciu, nic temu kwiatkowi się nie dzieje.
Myślę, że już od przyszłego tygodnia również w ofercie będzie chryzantema wielkokwiatowa, te takie bardziej ozdobne, one również w zeszłorocznych cenach. Jesteśmy tutaj w czwartki i w soboty od godziny właściwie szóstej do czternastej.